Chcesz rozszerzyć pamięć swojego iPhone'a i mieć wszystkie pliki zawsze bezpieczne i pod ręką? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze dyski S S D kompatybilne z iPhone'em w stosunku cena-jakość, od kompaktowych, lekkich modeli na każdą okazję, aż po super szybkie i pojemne opcje dla tych, którzy chcą przechowywać zdjęcia, filmy i dokumenty bez ograniczeń. Przeanalizujemy kompatybilność, łatwość użytkowania, prędkość transferu, bezpieczeństwo i oczywiście stosunek ceny do jakości, abyś wybrał S S D najlepiej dopasowany do Twojego urządzenia i potrzeb. Dodatkowo podpowiemy, jak poprawnie skonfigurować urządzenie i jak maksymalnie wykorzystać jego możliwości. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. LEXAR. LEXAR to marka, która sprawia, że przechowywanie danych staje się proste, niezawodne i przede wszystkim szybkie. Gdy myślisz o zachowaniu najważniejszych plików, ochronie wspomnień czy przenoszeniu dużych ilości danych między urządzeniami, LEXAR zawsze pojawia się jako ta sprawdzona, efektywna opcja. Ich zewnętrzny dysk S S D stał się najlepszym przyjacielem wszystkich, którzy żyją w sieci, tworzą treści, montują filmy albo po prostu potrzebują więcej miejsca na projekty czy gry. Magia Lexara jest widoczna od pierwszego kontaktu. Kompaktowy, przenośny design pozwala zabrać go ze sobą wszędzie, do plecaka, kieszeni kurtki czy do etui na laptopa. To idealny towarzysz dla tych, którzy potrzebują mobilności, bo mieści się wszędzie i zawsze jest gotowy do działania, niezależnie gdzie jesteś. Marka wie też, jak ważny jest styl. Nowoczesne, eleganckie wykończenie sprawia, że dysk LEXAR świetnie wygląda przy każdym sprzęcie, komputerze, konsoli, a nawet najnowszym smartfonie. To, co jednak najbardziej zachwyca, to prędkość działania. Zapisywanie, przenoszenie czy kopiowanie plików odbywa się niemal natychmiast, więc długie czekanie odchodzi w zapomnienie. Magia Lexara jest widoczna od pierwszego kontaktu. Kompaktowy, przenośny design pozwala zabrać go ze sobą wszędzie, do plecaka, kieszeni kurtki czy do etui na laptopa. Numer dwa. ORICO. ORICO to marka, która wie, jak towarzyszyć Ci we wszystkich cyfrowych projektach, zwłaszcza jeśli zależy Ci na szybkości, wygodzie i bezpieczeństwie przechowywania. Ich magnetyczny przenośny S S D to prawdziwy cud techniki, stworzony dla tych, którzy potrzebują elastyczności i wydajności w każdym miejscu i o każdej porze. Ten niewielki gadżet idealnie mieści się w dłoni albo w kieszeni, pozwalając Ci mieć wszystkie ważne pliki, filmy czy projekty zawsze przy sobie, łatwo i wygodnie.
Pierwszy kontakt z ORICO to poczucie zaufania. Wykończenie jest nowoczesne i solidne, a magnetyczna konstrukcja sprawia, że urządzenie stabilnie trzyma się Twoich sprzętów. Nieważne, czy pracujesz w domu, w kawiarni czy w plenerze, zawsze możesz polegać na niezawodności marki. Kompatybilność jest absolutna. Dysk podłączysz bez problemu do komputerów, smartfonów najnowszej generacji, konsoli, innych urządzeń dzięki uniwersalnemu kablowi. Bez przejściówek, bez zbędnych komplikacji, wystarczy podłączyć i można działać, nagrywać, edytować albo po prostu cieszyć się ulubioną zawartością. Jedną z największych zalet ORICO jest szybkość. Niezależnie czy nagrywasz wideo w jakości Full H D, pracujesz na dużych plikach graficznych, czy przenosisz ciężkie dokumenty, wszystko odbywa się błyskawicznie i bezproblemowo. Obsługa jest zawsze płynna, co pozwala zaoszczędzić czas i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Ich magnetyczny przenośny S S D to prawdziwy cud techniki. Numer trzy. HIKSEM. HIKSEM to marka, która zrewolucjonizowała pojęcie przenośności i praktyczności w cyfrowym świecie. Ich pendrive to coś więcej niż zwykła pamięć. To prawdziwy most między urządzeniami, klucz, który otwiera nowe możliwości w każdej sytuacji, w pracy, na studiach, w domu czy w podróży. Pierwsze wrażenie HIKSEM to nowoczesny, kompaktowy design, który możesz zabrać ze sobą wszędzie i prawie go nie zauważysz. Miniaturowe rozmiary i eleganckie wykończenie sprawiają, że to akcesorium staje się niezbędne. Zmieści się w każdej kieszeni, na breloku do kluczy czy w etui i zawsze jest gotowe do użycia. Zapomnij o dużych dyskach czy zbędnych kablach. Z HIKSEM wszystko co ważne masz zawsze pod ręką. Kompatybilność marki to kolejny duży atut. Z HIKSEM bez problemu podłączysz swoją pamięć U S B do urządzeń Apple, smartfonów z Androidem, tabletów, komputerów, telewizorów, a nawet systemów audio w samochodzie. Nie musisz się martwić o format plików czy system operacyjny. Marka zadbała, by wszystko działało idealnie i bez komplikacji. Wystarczy podłączyć i przenieść co tylko chcesz, gdziekolwiek i kiedykolwiek. W pracy, na studiach, w domu czy w podróży. Pierwsze wrażenie HIKSEM to nowoczesny, kompaktowy design, który możesz zabrać ze sobą wszędzie. Numer cztery. FANIX FangXiang to marka, która umiejętnie połączyła design, szybkość i niezawodność w jednym urządzeniu, na nowo definiując pojęcie przenośnej pamięci. Ich magnetyczny zewnętrzny dysk twardy to idealne narzędzie dla tych, którzy szukają swobody i spokoju ducha podczas przechowywania oraz przenoszenia najważniejszych plików. Niezależnie czy jesteś studentem, kreatywnym profesjonalistą, graczem czy po prostu kimś, kto lubi mieć wygodny dostęp do swoich danych, Fanxiang jest gotów towarzyszyć Ci w każdej cyfrowej przygodzie. Kompaktowy, elegancki design Fanxianga przyciąga uwagę od pierwszego momentu. Jest tak mały, że bez problemu schowasz go do kieszeni, torby na laptopa albo nawet do dłoni. Zawsze gotowy do działania, gdy tylko go potrzebujesz. Nie daj się jednak zwieść rozmiarom. Za tym minimalistycznym wyglądem kryje się potężna moc, która sprawia, że przechowywanie i przenoszenie plików staje się łatwiejsze i szybsze niż kiedykolwiek wcześniej. Uniwersalność Fanxianga to jego największy atut. Podłączysz go bez problemu do smartfona, komputera, konsoli czy innych kompatybilnych urządzeń i w kilka sekund przeniesiesz pliki, zrobisz backup lub podzielisz się zawartością bez żadnych przeszkód. Marka zadbała o wszystko, obsługa różnych systemów jest prosta, a korzystanie z dysku